Teraz robimy teścik. Nie mogę się doczekać.
Ten sos jest mega ostry. Za dwadzieścia siedem złotych zdecydowanie.
Nie.
Siemano, witajcie znowu na kanale Michimoss. E, jesteśmy przy Tauron Arenie, jak widzicie, e, chcemy wam pokazać zarębiste lokalizacje na lato, e, gdzie można posiedzieć, napić się, coś zjeść, no i zapraszam dalej. Miejscówka Tauron Arena jest troszeczkę dalej niż, e, niż centrum, bo tu jest taki bardziej spokój, zazwyczaj są fajne koncerty, jakieś eventy, ale od tamtego roku e, zrobili taki mały kącik e, relaksu powiedzmy, gdzie można coś zjeść, właśnie wypić. Jak widzicie, e, jest to fajne jeziorko, jest tutaj taki klimat e, rodzinny, jest tu bardzo dużo dzieci, e, jakieś fajne aktywności tutaj robią, jest niedziela. E, rodzinki po prostu się pozjeżdżały, żeby spędzić czas z dziećmi na świeżym powietrzu, coś zjeść, pojeździć sobie na rowerkach, czy może na wrotkach. No i w sumie fajny klimacik.
A teraz chodźmy jeść.
A teraz chodźmy jeść. My właśnie zamówiliśmy sobie burrito z indykiem na łagodnie, bez jalapeno. Dostajemy coś takiego. Dzwoni oczywiście, że gdy, gdy jest gotowe, odbieramy sobie, a idziemy sprawdzić, co tam jeszcze nam mogą podać.
Teraz robimy teścik. A, a on też wziął pizzę.
Ojoj!
Twój tata.
Czy to jest yy, parmezan na tej pizzy? No w sumie może, może przejść, ale nie, nie wygląda tak yy, bardzo apetycznie lub włosko. Bardziej bym powiedział, że to jest polska pizza. O wow, ale, ale ta pizza wygląda zdecydowanie lepiej, bym powiedział.
To jeszcze jest taka. Ale tu się liczy
Wiecie, zawsze jak jest taki
Zdecydowanie.
klasyka.
zapach takiego mącznego, słodkiego czegoś w powietrzu, to wiem, że ciasto będzie mistrzowskie i to jest na pewno to.
Trzeba
Nie
I to jest mistrzostwo.
zrobić test
wiem, czy kojarzycie taki
No to to nie
a la Magda
słodki.
wygląda na taką.
Gessler.
Proszę, Marysia. Pyszne, grzybka ci dam.
Wziąłbyś tą pizzkę jeszcze raz?
Nie, zdecydowanie.
Nie. Wzięłabyś?
No way.
Wzięłabyś?
Proszę.
Za dwadzieścia siedem złotych zdecydowanie nie, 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 nie warto.
Również.
Totalnie. Dałbym piętnaście może za taką pizzę, ale no...
<laughs> To byś kupił chleb.
No, to bym lubił chleb, to też prawda.
To mało.
To? Mamy to, otwieramy to. Jest na pół? Czy nie?
Nie wiem.
No nie, nie mów mi, że nie przekroił na pół.
Nie jest to nie aż tak niedobre, ale zjedzcie ze dwa jeszcze, bo ja już...
<laughs> Patrzcie się tu, burrito, no wygląda lepiej niż ta pizza, ale jak smakuje, to zobaczymy.
Wygląda dobrze. A jaka masa?
<laughs> No.
Ciężki, wygląda na ciężkiego.
<laughs> Bardzo mały, bardzo mały naprawdę to burrito. Też mm, za dwadzieścia pięć złotych nie wiem czy...
O.
Widzę tutaj bardzo dużo papryki. Już jak skosztowałem, ser był taki troszeczkę nasączony tej papryką, ale no spróbujmy.
Pojawia się pytanie, czy naprawdę będzie piekł dwa razy.
Nie. Nie. Nie jest wyczuwalny ryż. Ym, ryż burrito powinien być. Aczkolwiek nie jest wyczuwalny. Jest tu trochę kurczaka, ser. No, zdecydowanie papryka, e, papryka zdecydowanie przejęła e, cały, całą, całość tego burrito i no, smakuje bardzo paprykowo.
Idziemy na iguańca.
Mm.
To mój nowy chłopak i kupi wszystko, co dotknę.
Dobra. Jakby miejscówkę polecam, bo jest bardzo ładna, fajna, klimatyczna.
Na piwko, drinka.
Tak, drinki, wszystko co, na, na przykład lody, ale bardzo długo się czeka, yy, bardzo duże kolejki, zwłaszcza w niedzielę, więc to, to jest tak, dałbym sześć na dziesięć. Na drinki, na takie duperele, spoko, ale na jedzenie zdecydowanie to nie jest autorski food truck, więc nie polecamy.
Na relaksik, nie?
Kochani, i jesteśmy na Bezogródku, nowa lokalizacja, która została zmieniona w tamtym roku, w tamtym roku tutaj się otworzyli, a dwa lata temu byli jeszcze na drugiej stronie Błoni, ale to już jest nowa lokalizacja, ładniejsza, bardziej przy ulicy, no trudno, no tak, tak, tak po prostu się stało, ale klimat e, sam o tym e, mówi i wzoruje w sumie. E, jest ładnie, są palmy tropikalnie, aperolek jest, już to widać. E, no i zobaczymy, co tutaj będzie. Wiemy, że tutaj są fajne drinki, ale co jeszcze tutaj będzie? Zobaczymy. Zapraszam. No i co, jak widzicie, mamy tutaj więcej e, fajnych food trucków, e, kolorowych, mamy tutaj plażę, więc to jest taka też fajna e, miejscówka na lato. Znowu pogoda, no, nie jest za, za najlepsza, ale e, jak tu jest ciepło, to tu jest mnóstwo ludzi. Naprawdę jest tutaj tyle wyborów, więcej nawet na, na Tauron Arenie. Ale my nie wiem jeszcze co e, zgarniemy, ale coś spróbujemy. Widzimy, że tutaj jest hummus, e, taqueria, która jest akurat zamknięta, gofry, lody tajskie, e, burgery, pizze. No jest naprawdę bardzo dużo tego, a wygląd no jest zarębisty, naprawdę. Jak widzicie, z tyłu mamy bar na fajne drineczki. Z drugiej strony czasami jak są fajne weekendy jest tu D J. Po tamtej stronie mamy akurat świeże ryby i owoce morza. Można też spróbować. Chyba one są e, nieco weekend, więc nie zawsze możecie je złapać. Aczkolwiek no bardzo dużo wyboru dla wszystkich. No i my lecimy na drina.
Nie mogę się doczekać.
Proszę Państwa, test lodów tajskich. To jest jakieś Oreo. Nie jestem fanem Oreo, ale ja już spróbowałem je. I teraz jeszcze raz spróbuję dla Was.
Czuć Oreo. Czuć Oreo. Zdecydowanie. Są smaczne, ale bardzo trudne do złapania, bo właśnie się rozwalają, więc mm, polecam. Ile da, dałaś za te trzynaście? No w sumie to jest duża porcja, bym powiedział, nawet na dwie osoby. Więc jak chcecie się najeść takimi tajskimi lodami, to polecamy z tej budki e, tajskie lody. Zdecydowanie sztos. A tutaj wleciał właśnie hummus. E, właśnie z Holy Hummus. Teraz zaraz go też spróbujemy. To jest klasyczny hummus, roszponka widzę, mięta. Ma bardzo ładny, intensywny zapach. Ty już zjadłaś, tak? Dobra, szybka jesteś.
Dobra?
Trochę suche, bo oczywiście jest hummus. Właśnie ten granat i to coś kiszone, co nie, nie znam nazwy. Dobrze się komponuje. Dobrze się komponuje właśnie z tym, że to jest bardzo kwaśne i takie wodniste. A ten hummus i ten, ten naan bread, który jest taki suchy, powiedzmy, ale ciepły. No łączy się bardzo dobrze, więc ta suchość nie jest taka istotna w buzi. Nie, nie potrzeba na przykład czegoś, żeby się, żeby popić, żeby...
Takie orzeźwiające to jest, orzeźwiające. Pyszne, naprawdę polecam. Orzeźwiające, na upalne dni. No.
Cóż, kochani, my już pojedzeni. E, lód był fantastyczny, jak już mówiłem. Spróbowaliśmy tego humusu. Hummus bardzo sycący. Bym powiedział nawet, że jedna porcja za dwadzieścia jeden złotych. Bardzo opłacalna i nawet na dwie osoby. Może jak te dwie osoby są bardzo głodne, to okej, jedna porcja na jedną osobę. Ale jak my byliśmy w czwórkę i każdy wziął po jednym kawałku, ja w sumie dwa, to już drugiego nie mogłem dokończyć. I no jedliśmy też na Tauron Arenie, piliśmy i mm, mogę powiedzieć to, że lokalizacja jest mniejsza, ładniejsza, jest ten piasek, który no robi swoje, swoje wrażenie, palmy. No i sądzę, że te food trucki są bardziej właśnie z quality. Może ceny są wyższe, ale no jakość jest lepsza. Szkoda, że nie spróbowaliśmy pizzy, bo akurat mieli techniczne problemy, ale wrócimy jeszcze. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować i jeżeli chcecie odcinek o najlepszych pizzach w Krakowie, to musimy mieć przynajmniej sto pięćdziesiąt lajków pod tym filmikiem. No i idziemy w następną miejscówkę. Nara! Kolejna miejscówka, ostatnia, Hype Park na Kamiennej. E, jest to miejscówka otwarta e, drugi rok, właśnie taka letnia miejscówka. E, jest to bardzo blisko e, Starego Kleparza, trzeba troszeczkę właśnie podejść. No i co? No i tutaj jest bardzo dużo food trucków, w tym roku się nawet dodało więcej food trucków. E, można przychodzić sobie właśnie na fajne koncerty, kiedyś była tam scena e, na otwartym powietrzu, ale teraz zrobili namiot, że w razie W jakby po prostu padało, mamy coś fajnego e, nad głową. No i e, bardzo klimatyczna miejscówka, zobaczycie wieczorem jak tutaj, co, co tutaj się będzie działo.
Like to set a vibe. Got one thing on my mind. Just trying to live my life.
Going out, gonna have a good time. That's right, I said the vibe.
Jest tutaj hip-hop, techno, fajne koncerty. Jest otwarte tutaj od cz-, y, czwartku do niedzieli. Czwartki zazwyczaj właśnie są fajne koncerty. E, co jeszcze jest? No piątki, soboty, tutaj e, takie, dzisiaj mamy roller, e, roller party, no to sobie możesz przyjść w, we wrotkach sobie potańczyć, bo to jest takie właśnie a la disco. E, więc no jest, jest tutaj e, kreatywność, można tutaj fajnie rzeczy zobaczyć. No i zapraszam, idziemy dalej, nie? Mamy tutaj takerię, e, funky zapiekanki, e, indyjskie jedzenie, taki właśnie jest food truck, e, pizza, czyli taki klasyk i frytki belgijskie. Frytki już meksykańskie próbowaliśmy na Tauron Arenie. Tak, no to spróbujemy właśnie meksykańskie. Chciałbym spróbować coś innego, ale chyba nie zmieszczę, ale weźmiemy sobie drinka, więc nadrobimy właśnie tym drinkiem. Może quesadillę? Nie, no weźmy quesadillę.
No to quesadilla.
No to quesadillę, dobra. Lecimy. Sos chipotle niech będzie. Będzie płatność kartą. No?
Sztafowe, tak?
Widzisz, tak? Po, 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 powiem tak. Ten sos jest mega ostry. Taki inny. Bym powiedział, że inny od, od normalnych quesadilli, które zawsze jadałem. Ma tutaj nacho. Mm, mało sera, widzę. Jest kukurydza, której ja zazwyczaj nie daję. I to jest kurczak, ale jest szarpany kurczak, więc nie wiem. Jest spoko, jest tak sześć i pół na dziesięć. Ale za dwadzieścia pięć złotych zdecydowanie polecam. Yy, też pamiętam, że próbowałem jeden yy, w forum. Bardzo był podobny, w forum był lepszy, większy bym powiedział. Ale no, jest okej, sądzę. Jest okej. Jak na dwadzieścia pięć złotych jest zdecydowanie okej. Polecam piwo szesnaście złotych. Mm. Zależy, jest inflacja. Zazwyczaj I P y kosztują czternaście piętnaście złotych, więc szesnaście akceptowane, dwadzieścia to już nie. Eee, dobre, dobre to ta quesadilla, aczkolwiek no ten sos bardzo pikantny dla mnie, więc nie bierzcie e, chipotle. Chipotle sos, nie. Quesadilla, no duża, no duża, bardzo dobra. E, nie jestem jakimś mega fanem e, quesadilli, bardziej tacosów, ale chciałem spróbować, bo właśnie w forum też pokażemy wam film, jak jedliśmy tą quesadillę. Ta quesadilla była bardzo dobra i zazwyczaj chyba, nie wiem czy tutaj wyjdzie dalej, no to będzie link do meksykańskiego żarcia, więc spróbujcie też to.